Siema wszystkim, tutaj Julum, a ze mną jest koleżanka Wiktoria, która też będzie nagrywać, ale ona jest aktualnie nieaktywna głosem. To będzie nasz kanał na Yt, będziemy nagrywać Movie Star Planet, będziemy również Star Stable. To jest na razie taka zapowiedź. Będą Q&A różne, będziemy robić na przykład wiadomości z nocy hakerów oraz różne odcinki tego typu. Zapraszam do subowania, lajkowania. To jest nasz pierwszy odcinek, to jest dopiero zapowiedź. A Wiktoria niech coś napisze. Spoko. Ogólnie jestem teraz na moim koncie, możecie mnie zapraszać do znajomych, dawać grafy, prezenty. Na pewno będę bardzo zadowolona. Zapraszam do subowania kanału. No, to na... Dobra. Napiszemy status. Napisałaś? No, to na razie tyle z naszej zapowiedzi. Zapraszam, za niedługo będzie pierwszy odcinek z naszej przygody MSO. Na razie niech Wiktoria coś napisze. Tak, konto naszej koleżanki Wiktorii, która będzie za mną nagrywać, nazywa się Lo Wiktoria. Ją też zapraszajcie. Ej, mam logging out. Skąd ja mam to wiedzieć? Z naszej zapowiedzi to już tyle. Zapraszam do następnego odcinka, który będzie już niedługo. Kończ nagrywać. Kończ nagrywać.